Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie. Kolejna propozycja zestawu komputerowego, który Wam obiecałem, tym razem zestaw budżetowy. Miało być wprawdzie do 1500 zł, nie udało się, bo wyszło prawie 1800, ale moim zdaniem warto, ponieważ na tym komputerze pogracie sobie spokojnie w najnowsze tytuły w rozdzielczości Full HD na ustawieniach średnich, a niektóre gry pewnie pozwolą przesunąć suwak na wysokie. Oparty komputer będzie o podstawkę FM2+, czyli AMD. Jeżeli są tutaj fani Intela i wolą wybrać sobie podzespoły Intela, w tym przedziale cenowym można tutaj spokojnie wziąć sobie jakąś płytę na chipsecie H81, czyli podstawka 1150 i procesor Intel Pentium G na przykład 3420. Niestety na i3 tutaj się nie wyrobimy, nie wystarczy nam pieniążków. Ok, zaczynamy. Podzespoł, jaki wybrałem, jest to płyta ASRocka FM2 A88X Extreme 4. Tutaj na tej płycie spokojnie będziemy mogli sobie podkręcić procesor, o którym za chwilkę Wam powiem. Sześciofazowa chłodzona sekcja zasilania, także dość przyzwoita ocena tej płycie możemy przeprowadzić. USB 3.0, czyli wyjście na przedni panel obudowy, 7 z portów SATA 3.0, mamy również porty USB 2.0 na przedni panel do obudowy, mamy możliwość uruchomienia Crossfire X, natomiast powiem szczerze, nie proponuję, ponieważ ten procesor sobie z tym nie poradzi. Pamiętajcie, że do Crossfire czy też do SLI potrzebne są lepsze procesory, które będą tutaj szły w parze razem z tymi konfiguracjami. Jeżeli chodzi o tylny panel, mamy 6 portów USB 3.0, dwa porty USB 2.0, oczywiście wyjście nasze wideo łącznie z HDMI, wyjście PS2 do podłączenia starej klawiatury czy też myszki starego typu. Mamy również naszą sieciówkę i dość dobrą kartę dźwiękową. Tyle jeżeli chodzi o płytę. Procesor AMD Athlon 2 X4 750K. K dokładnie oznacza to samo co w przypadku procesorów Intela, czyli odblokowany mnożnik. I na tej płytce, którą właśnie Wam pokazywałem, ten procesor możemy sobie spokojnie podkręcić. Zachęcam Was do tego, z pewnością uzyskacie troszkę większą wydajność, tym bardziej, że ten procesor nie posiada pamięci cache z poziomu L3. Pamięci akurat tutaj w tym przypadku wybrałem 2 razy 2 GB taktowane 1000, nie gigabajta, tak dobrze mówię, 2 razy 2 GB taktowane 1333 MHz od Patriota CL9. Natomiast jeżeli będziecie planowali w niedalekiej przyszłości upgrade'ować pamięć do 8 GB, do czego również Was zachęcam, to proponuję kupić jedną kość 4-gigową, a później czwórkę kolejną dorzucić, jak będziecie mieli już kasę. Dysk twardy Seagate'a 1 TB na SATA 3. Nie polecam tutaj teraz WD Caviar Blue jak do tej pory, ponieważ słyszałem, czytałem na forach, że niestety te dyski stały się dość awaryjne. Zasilacz XFX, zawsze przy tym się pomylę, Core 450 W, sprawdzona jednostka, tutaj naprawdę porządne podzespoły w środku, łącznie nawet z japońskimi kondensatorami. Także zasilacz spokojnie sobie da radę z tym zestawem, sprawdzony, jak powiedziałem wcześniej, polecam. Karta graficzna Gigabyte Radeon R7 260X OC, I dla zobrazowania powiem, że ta karta jest sporo wydajniejsza od karty AMD 7770, która jest popularna dość w takich budżetowych zestawach, także spokojnie da sobie radę, jak powiedziałem, w grach najnowszych Full HD na ustawieniach średnich, a niektóre gry, jak powiedziałem wcześniej, można nawet podwyższyć ustawienia na wysokie i też sobie ta karta poradzi. Chłodzenie naprawdę bardzo fajne, ciche i wydajne. Testowałem je na karcie również AMD 7790 i naprawdę daje radę. Obudowa Zalman Z3 USB 3.0, czyli mamy tutaj wyjście na przedni panel USB 3.0, co się przyda, bo mamy takie wejście na płycie. Obudowa za 130 zł niecałe, także naprawdę wydaje mi się, że w tej cenie to jest bardzo przyzwoity wybór. Chłodzenie, ponieważ będziemy ten procesor podkręcali, Silent PC Fera 2. Ja testowałem to chłodzenie na mojej platformie testowej z Haswellem podkręconym na 4,4 GHz i dawało sobie nawet całkiem nieźle radę. Także z tym procesorem tym bardziej sobie poradzi. Polecam, 95 zł, nie jest to jakaś wygórowana cena. Chłodzenie dość ciche i wydajne. Pamiętajcie o promocji, jaka jest dla moich widzów. Cały opis tej promocji znajdziecie w opisie tego filmu. Także jeżeli zdecydujecie się na zakup komputera za minimum 1500 zł w sklepie morele.net i użyjecie kodów właśnie z opisu tutaj z tej promocji, która jest w opisie tego filmu, macie darmową wysyłkę, jak i również możecie wybrać sobie składanie komputera czy też pendrive'a za symboliczną złotówkę. Także zachęcam Was do korzystania z tej promocji. Również nie zapomnijcie zasubskrybować, dać łapę w górę, jak Wam się podobało, jak się nie podobało, oczywiście łapa w dół i zostawcie komentarz pod tym filmikiem, jeżeli macie jakiekolwiek uwagi. Pamiętajcie, że to jest tylko i wyłącznie moja propozycja, nie każdy może akurat chcieć taki zestaw i każdy ma inne upodobania, inne wymagania co do zestawu. Także też weźcie to pod uwagę, komentując pod tym filmikiem. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, pozdrawiam i do kolejnego razu.